Rozdział trzeci. Szkoła Czarnoksiężników. Ged spał tej nocy na pokładzie cienia. Wczesnym rankiem rozstał się ze swymi pierwszymi w życiu towarzyszami żeglugi, a oni życzyli mu powodzenia, wołając wesoło w ślad za nim, gdy szedł w górę portu. Miasteczko Twil nie jest duże. Jego wysokie domy tłoczą się ponad kilkoma spadzistymi, wąskimi uliczkami. Gedowi jednak wydawało się ono wielkim miastem. Nie wiedząc dokąd pójść, zapytał pierwszego napotkanego mieszkańca Twil, gdzie można znaleźć przełożonego szkoły na wyspie Roke. Człowiek popatrzył nań przez chwilę z ukosa i odparł. Mądrzy nie muszą pytać, głupiec pyta na próżno. Po czym ruszył dalej ulicą. Ged poszedł pod górę, aż wreszcie znalazł się na placu obramowanym z trzech stron przez domy o spadzistych łupkowatych dachach, a z czwartej przez ścianę wielkiego budynku, którego nieliczne i małe okna znajdowały się wyżej niż szczyty kominów na domach. Robiło to wrażenie fortecy lub zamku, zbudowanego z potężnych szarych bloków kamiennych. Na placu u stóp budynku rozstawione były targowe stragany, wokół których kręciło się trochę ludzi. Ged zadał swoje pytanie starej kobiecie z koszem pełnym małżów, a ona odparła. Nie zawsze można znaleźć przełożonego tam, gdzie jest, ale czasem znajduje się go tam, gdzie go nie ma. I dalej zachwalała krzykiem swoje małże. W wielkim budynku, tuż przy jednym z węgłów, widniały skromne drewniane drzwiczki. Ged podszedł do nich i głośno zastukał. Starcowi, który otworzył drzwi, powiedział: Mam list od maga Ogiona z Gontu do przełożonego szkoły na tej wyspie. Chcę znaleźć przełożonego, ale nie mam już zamiaru słuchać zagadek i kpin. To właśnie jest szkoła! Odparł starzec łagodnie. Jestem odźwiernym. Wejdź, jeśli potrafisz. Ged zrobił krok naprzód. Wydawało mu się, że przeszedł próg, jednakże stał wciąż na chodniku na dworze, tam gdzie przedtem. Raz jeszcze uczynił krok naprzód i raz jeszcze pozostał przed drzwiami. Odźwierny, stojąc wewnątrz, przyglądał mu się łagodnymi oczyma. Ged był nie tyle zmieszany, ile wściekły, bo wyglądało to na dalsze naigrywanie się z niego. Głosem i gestem uczynił zaklęcie otwierania, którego kiedyś, dawno temu, nauczyła go ciotka. Z całego jej zasobu uroków ten był najcenniejszy i Ged wykonał go teraz jak należy. Lecz była to sztuczka wiejskiej czarownicy i moc, która ogarniała to wejście, pozostała nieporuszona. Kiedy zaklęcie zawiodło, Ged stał długą chwilę na chodniku. Wreszcie spojrzał na starca, który czekał w środku. Nie mogę wejść, powiedział niechętnie. Chyba że mi pomożesz. Odźwierny odparł. Wymów swoje imię. Ged znów stał przez chwilę bez ruchu, albowiem mężczyzna nigdy nie wymawia głośno swego imienia, dopóki nie wchodzi w grę coś więcej niż zagrożenie jego życia.
Jestem Ged, powiedział głośno. Potem, robiąc krok naprzód, wszedł w otwarte drzwi. Zdawało mu się tylko, że choć światło miał za sobą, cień podążając za nim kładł się z tyłu. Zobaczył też, gdy się obejrzał, że odrzewia, przez które wszedł, nie były ze zwykłego drewna, jak przedtem myślał, ale z kości słoniowej pozbawionej spoin czy styków. Wyrzezano je, jak się później dowiedział, z zęba wielkiego smoka. Drzwi, które starzec za nim zamknął, były z polerowanego rogu, przez który mętnie przeświecało światło dzienne, a na ich wewnętrznej płaszczyźnie wyrzeźbione było tysiąclistne drzewo. Witaj w tym domu, chłopcze, rzekł odźwierny i nie mówiąc nic więcej, poprowadził go przez przedsionki i korytarze na otwarty dziedziniec daleko w głębi budynku. Dziedziniec był po części wyłożony kamieniem, lecz nie miał dachu. Na trawniku pod młodymi drzewkami szemrała w słońcu fontanna. Tutaj Ged czekał samotnie przez jakiś czas. Stał bez ruchu i serce biło mu mocno, zdawało mu się bowiem, że czuje działające niewidocznie wokół niego istoty i moce. I wiedział, że dom ten zbudowano nie tylko z kamienia, ale i z magii mocniejszej niż kamień. Stał w najskrytszym pomieszczeniu domu mędrców i pomieszczenie to otwierało się ku niebu. I wtedy nagle zdał sobie sprawę, że jakiś ubrany na biało człowiek obserwuje go przez spadającą wodę fontanny. Gdy ich oczy się spotkały, jakiś ptak zaśpiewał głośno w gałęziach drzewa. W tym momencie Ged zrozumiał śpiew ptaka, język wody spadającej do zbiornika fontanny, kształt chmury, początek i koniec wiatru poruszającego liśćmi. Wydało mu się, że on sam jest słowem wypowiedzianym przez blask słońca. Potem ów moment minął. I Ged i świt byli tacy sami jak przedtem, albo prawie tacy sami. Postąpił naprzód, aby uklęknąć przed arcymagiem i wręczyć mu list napisany przez Ogiona. Arcymag Nemerle, przełożony z Roke, był stary. Starszy powiadano niż jakikolwiek żyjący wtedy człowiek. Jego głos drżał jak głos ptaka, gdy odezwał się witając życzliwie Geda. Włosy, broda i szata arcymaga były białe. Sprawiał wrażenie, jak gdyby powolne działanie lat wypłukało zeń całą ciemność i ciężar. Tak iż stał się biały i lekki, jak unoszone przez morze drewno, które sto lat kołysało się na falach. Mam szare oczy, nie mogę przeczytać, co pisze twój mistrz, powiedział drżącym głosem. Przeczytaj mi ten list, chłopcze. Ged odcyfrował więc i przeczytał na głos pismo, które złożone było z runów chardyckich i oznajmiało tylko tyle: Nememerle, panie mój, posyłam ci kogoś, kto będzie największym z czarowników gontyjskich. Jeśli świst wiatru mówi prawdę. List był podpisany przez Ogiona, ale nie jego prawdziwym imieniem, którego Ged nigdy dotąd nie poznał, lecz runem Ogiona, zamkniętymi ustami. Przysłał cię tutaj ten, kto utrzymuje w ryzach trzęsienia ziemi. Bądź przeto podwójnie pozdrowiony.
Młody Ogion był bliski memu sercu, gdy przybył tu z wyspy Gont. A powiedz mi teraz o morzach i o dziwach twej podróży, chłopcze. Nie najgorsza podróż, panie, jeśli nie liczyć wczorajszego sztormu. Jaki statek przywiózł cię tutaj? Cień, wiozący towary z Andradów. Czyja wola cię tu przysłała? Moja własna. Arcymag spojrzał na Geda i odwrócił wzrok. Zaczął mówić językiem niezrozumiałym dla Geda, mamrocząc tak, jak czyni to bardzo stary człowiek, którego rozum błąka się pośród lat i wysp. Mimo to w jego mamrotaniu dawały się rozróżnić słowa, mówiące o tym samym, o czym śpiewał ptak i o czym mówiła spadająca woda. Arcymag nie wypowiadał żadnego zaklęcia, a jednak była w jego głosie moc, która tak bardzo poruszyła duszę Geda, że chłopiec czuł się oszołomiony i przez moment zdawało mu się, iż widzi siebie stojącego na dziwnym, rozległym pustkowiu, samego pośród cieni. A jednak przez cały czas znajdował się na rozsłonecznionym dziedzińcu i słyszał plusk fontanny. Wielki czarny ptak, kruk z Oskil, podszedł do nich, drepcząc po kamiennym tarasie i po trawie. Zbliżył się do rąbka szaty arcymaga i stał tam, cały czarny, z dziobem jak sztylet i agatowymi oczyma wpatrzonymi z ukosa w Geda. Dziobnął trzy razy w białą laskę, którą podpierał się Nememerle. I stary czarnoksiężnik przerwał swoje mamrotanie i uśmiechnął się. Pobiegaj sobie i pobaw się, chłopcze, powiedział wreszcie, jak do małego dziecka. Ged przykląkł znów przed nim na jedno kolano. Gdy się podniósł, arcymag już znikł. Tylko kruk stał nadal, przyglądając się Gedowi, z dziobem wyciągniętym, jakby chciał dziobnąć laskę, która znikła. Wtem kruk przemówił. Odezwał się mową, która wedle przypuszczeń Geda mogła być językiem Oskil. Terenom usług! Wykrakał. Terenom usług orek! I odmaszerował wyniośle, tak jak przybył. Ged się odwrócił, aby opuścić dziedziniec. Zastanawiał się, dokąd powinien pójść. Pod arkadą natknął się na wysokiego młodzieńca, który pozdrowił go bardzo grzecznie, chyląc głowę. Jestem Jasper, syn Envita z księstwa Eolk na wyspie Hawnor. Jestem dziś na twe usługi. Mam ci pokazać cały wielki dom i odpowiedzieć, jak tylko potrafię, na twe pytania. Jak mam cię zwać, mój panie? Gedowi, wieśniakowi z gór, który nigdy przedtem nie przebywał wśród synów bogatych kupców i panów wielkiego rodu, wydawało się, że ten chłopak kpi z niego swoimi usługami, swoim mój panie, swoimi ukłonami i szuraniem nogami. Odparł krótko. Nazywają mnie Krogulcem. Tamten odczekał chwilę, jak gdyby spodziewając się jakiejś układniejszej odpowiedzi. Nie otrzymawszy żadnej, wyprostował się trochę i odchylił. Był dwa lub trzy lata starszy od Geda.
Bardzo wysoki. Nosił się i poruszał ze sztywną gracją, przybierając, jak sądził Ged, pozy tancerza. Miał na sobie szary płaszcz z odrzuconym w tył kołnierzem. Pierwszym pomieszczeniem, do którego zaprowadził Geda, była garderoba, gdzie jako uczeń szkoły Ged mógł znaleźć dla siebie podobny płaszcz na swoją miarę, a także wszelką inną odzież, jakiej by potrzebował. Wdział wybrany przez siebie ciemnoszary płaszcz, a Jasper powiedział: teraz jesteś jednym z nas. Jasper miał zazwyczaj przy mówieniu ledwie widocznie się uśmiechać w sposób, który sprawiał, że Ged doszukiwał się w jego uprzejmych słowach ukrytej drwiny. Czy to szaty czynią z nas magów? Odparł ponuro. Nie, odpowiedział starszy chłopak, choć słyszałem, że dobre wychowanie czyni z nas ludzi. Dokąd teraz? Dokąd zechcesz. Nie znam tego domu. Jasper powiódł go korytarzami wielkiego domu, pokazując mu otwarte podworce i kryte dachem sale, komnatę półek, gdzie przechowywano księgi wiedzy i tomy runów, wielką salę kominkową, w której cała szkoła gromadziła się w dni świąteczne i wreszcie na górze, w wieżach i na poddaszach małe cele, gdzie spali uczniowie i mistrzowie. Cela Geda znajdowała się w wieży południowej. Miała okno wyglądające w dół, na spadające ku morzu strome dachy miasteczka Twil. Podobnie jak inne sypialnie, cela była pozbawiona mebli, jeśli nie liczyć siennika w kącie. Żyjemy tu bardzo skromnie, powiedział Jasper, ale spodziewam się, że nie będzie ci to przeszkadzać. Jestem do tego przyzwyczajony. I zaraz próbując dorównać temu uprzejmemu i wyniosłemu młodzieńcowi, Ged dodał: Tyś chyba nie był przyzwyczajony, kiedy zjawiłeś się tu po raz pierwszy. Jasper spojrzał na niego, a jego spojrzenie mówiło bez słów. Cóż ty w ogóle możesz wiedzieć o tym, do czego ja, syn władcy księstwa Eolk, na wyspie Havnor, jestem czy też nie jestem przyzwyczajony? To, co Jasper rzekł na głos, brzmiało po prostu. Chodź dalej tędy. Gdy byli na piętrze, zabrzmiał gong. Zeszli więc na dół, aby spożyć popołudniowy posiłek przy długim stole wraz z setką lub więcej chłopców i młodzieńców. Każdy obsługiwał się sam, żartując z kucharzami przez wychodzące na refektarz okienka kuchni, ładując na swój talerz jedzenie z wielkich mis parujących na parapetach, siadając gdzie się komu podobało przy długim stole. Mówi się, powiedział Gedowi Jasper, że choćby nie wiem ilu siadało przy stole, pozostaje zawsze dosyć miejsca. Z pewnością było tu dość miejsca, zarówno dla licznych, hałaśliwych, gadających i jedzących obficie grup chłopców, jak i dla starszych ubranych w srebrne płaszcze, spięte srebrną klamrą pod szyją, którzy siedzieli spokojnie, parami lub pojedynczo, z poważnymi, zadumanymi twarzami, jak gdyby mieli wiele do przemyślenia.
Jasper i Ged usiedli wraz z krępym chłopakiem imieniem Wet, który po przedstawieniu się nie powiedział nic więcej, a tylko z zapałem pakował sobie jedzenie do ust. Miał akcent ze wschodnich rubieży i był ciemnoskóry. Nie czerwono-brązowy, jak Ged i Jasper oraz większość mieszkańców archipelagu, lecz ciemnobrązowy. Był to po prostu chłopak i jego obyczajom brakło ogłady. Posarkał trochę na obiad, kiedy skończył jeść, ale potem zwracając się do Geda rzekł: Przynajmniej nie jest to złudzenie, jak tyle rzeczy tutaj naokoło. Trzyma się to żeber. Ged nie wiedział, co Wet miał na myśli, ale poczuł do niego niejaką sympatię i rad był, kiedy po posiłku Wet został z nimi. Zeszli do miasta, aby Ged mógł się w nim zorientować. Uliczki Twil były wprawdzie nieliczne i krótkie, ale kręciły się i wiły dziwacznie pomiędzy domami o wysokich dachach, to też łatwo było zgubić drogę. Było to dziwne miasto i dziwni byli też jego mieszkańcy, rybacy, robotnicy i rzemieślnicy, niczym się nie wyróżniający, ale tak przyzwyczajeni do czarów, które są na porządku dziennym na wyspie mędrców, że sami zdawali się na wpół czarownikami. Rozmawiali, jak się już Ged wcześniej przekonał, zagadkami i żaden z nich nie mrugnąłby okiem, gdyby ujrzał chłopca przemieniającego się w rybę albo dom wzlatujący w powietrze. Ale wiedząc, że to tylko figiel uczniaka, dalej łatałby buty albo siekał baraninę nieporuszony. Mijając tylne drzwi i idąc przez ogrody dookoła wielkiego domu, trzej chłopcy przeszli następnie po drewnianym moście ponad czystym nurtem rzeki Twilburn i maszerowali dalej na północ, pomiędzy laskami i pastwiskami. Ścieżka wiła się i pięła w górę. Mijali dąbrowy, w których mimo całej jasności słońca leżały gęste cienie. Był jeden zagajnik, niezbyt daleko po lewej stronie, którego Ged ani razu nie mógł ujrzeć całkiem wyraźnie. Ścieżka nigdy do tego gaju nie dochodziła, choć wciąż zdawało się, że zaraz doń zaprowadzi. Wet, widząc jak Ged się wpatruje, powiedział łagodnie: To wewnętrzny gaj, nie możemy do niego wejść, na razie. Na gorących, skąpanych w słońcu pastwiskach kwitły żółte kwiaty. Iskiernik, powiedział Jasper. Rośnie tam, gdzie wiatr rzucił popioły płonącego Ilien, gdy Eret Agbe obronił skryte wyspy przed ognistym władcą. Dmuchnął w wyschniętą koronę kwiatu i oderwane nasiona wzbiły się z wiatrem, szybując w słońcu jak ogniste iskry.